No witam wszystkich. Tu ZIPP V Z jeden po dwunastu tysiącach kilometrów. Jak widać dalej jeździ. No mechanicznie spisywał się bez zarzutów. No pewne drobne elementy trochę zaczęły się tutaj rozwalać. No ale nie przeszkadza to powiedzmy w użytkowaniu. Od czego by tu zacząć? No oczywiście oberwała się przelotka od linki. Trytyka załatwiła sprawę. Tutaj pancerz od linki. Licznika też tam pękł już przy końcu. Założyłem kawałek węża, jakoś to będzie. Połamały mi się podnóżki, zamieniłem przednie z tylnymi, gdzieś tam rąbnąłem w korzeń w lesie i odpadło. Tutaj dalej nic się nie działo. A, oczywiście, oczywiście. Odpadło yy, mocowanie. Tutaj założyłem śrubkę, jakoś to jest. Tutaj mam zestaw do bezdętkowy, do łatania opon sznurem. Nie wiem, czy to działa, czy nie działa. W każdym razie wożę, jakby coś się stało, to może nagram relację. Odpukać, żeby nic tutaj mi nie wyskoczyło. Tutaj wszystko ok, tutaj nic się nie działo. Dalej druga strona. Hmm, obudowa, y, osłona łańcucha pękła. Jak widać, nity załatwiły sprawę. Tutaj drugi podnóżek też. Kupiłem inne takie chińskie za trzydzieści złotych, ale yy, mają trochę za krótki gwint. Z tamtej strony będę musiał pogadać z znajomym mechaniorem, niech mi przyspawa dłuższą śrubę. Tutaj podnóżek, a to już wspominałem, tak samo. No i to ja, jeszcze błotnik z przodu gdzieś tu, nie wiem, czy szyszkę wciągnąłem, czy, czy tak coś wpadło, a może samo pękło. Wygląda na wyłamane, więc pewnie złapałem jakiś kamień. Sporo jeżdżę po takich terenach i, i myślę, że mogło się tak zdarzyć. Tak to jak na dwanaście tysięcy kilometrów nic tu się nie działo, śmigam, tylko zmieniam olej, leję paliwo. Ostatnio lałem Motula, ale z... przy ostatniej wymianie zalałem Castrola jakiegoś taniego i może nawet trochę lepiej to chodzi niż na tym Motulu. W każdym razie ze sprzętu jestem zadowolony, kurczę, bardzo i polecam każdemu. Lewa w górę, trzymajcie się, pozdro.